Witam Cię serdecznie na naszym kolejnym porannym, wspaniałym spacerze, podczas którego podzielę się informacjami na temat kolejnego nawyku, który stosuję od wielu lat w swoim życiu, a który to nawyk prawdopodobnie, jeżeli wprowadzisz go do Twojego życia, wpłynie na nie w sposób pozytywny. Kolejnym nawykiem, kolejną rutyną, kolejnym działaniem, które stosuję, jest po prostu ciągłe uczenie się. Dokładnie. Znajdujemy się na terenie uniwersytetu położonego na północy Tajlandii, natomiast uczenie się, nauka, edukacja niekoniecznie musi być kojarzona z tą akademicką. Nie chodzi bowiem o to, żeby mówiąc kolokwialnie wkuwać kolejne rzeczy na pamięć. Nie chodzi o to, ażeby uczyć się nowych regułek, różnego rodzaju kolejnych zasad, różnego rodzaju rzeczy, których nie będziemy wykorzystywali w praktyczny sposób w naszym życiu. Nauka czy edukacja niekoniecznie musi być jedynie nauką akademicką, w sensie takim, że uczęszczamy na zajęcia na przykład do szkoły, na uniwersytet i na różnych poziomach tej edukacji formalnej otrzymujemy jakiś certyfikat, który potwierdza naszą wiedzę, czy potwierdza to, że ukończyliśmy określony poziom, określony level. Edukacja może się odbywać w naszym życiu codziennym. Jestem zwolennikiem tego, ażeby oprócz edukacji formalnej postawić na edukację nieformalną, czyli w dużym stopniu również na self-development, czyli rozwój osobisty, na naukę poprzez praktykę, na zdobywanie kolejnych umiejętności we własnym zakresie, na rozwijanie pasji, rozwijanie hobby, szukanie różnego rodzaju rzeczy, które będą nas pasjonowały. Nauka to nie tylko czytanie dobrych książek, to nie tylko oglądanie dobrych filmów, to nie tylko karmienie się dobrymi treściami, które możemy spotkać na przykład w artykułach naukowych. Możemy uczyć się od innych, od każdego człowieka, którego spotykamy na naszej drodze. Teraz ktoś może powiedzieć, że właściwie ukończył już szkołę, ukończył edukację formalną, wykonuje jakąś pracę i właściwie nie widzi sensu w tym, ażeby miał się czegokolwiek nowego uczyć.
W jakim celu miałbym, Tomasz, to robić? Nie przyda mi się to, nie sprawi, że więcej będę zarabiał, mam konkretną pracę, nie mam czasu na to, żeby się edukować. Otóż jest to dosyć błędne założenie, dlatego że edukacja, samorozwój, szukanie nowych możliwości jest czymś, co poprawi jakość Twojego życia na lepsze i niekoniecznie nawet musisz zmieniać swoją pracę, jeżeli ją lubisz, zarabiasz dostatecznie dużo i sprawia Tobie to satysfakcję oraz jesteś zadowolony ze swojego położenia. Nie wszystko robimy dla partykularnych interesów, nie wszystko robimy dlatego, żeby mieć z tego jakieś na przykład finansowe korzyści. Natomiast faktem jest, że jeżeli będziesz miał więcej wiedzy, więcej umiejętności, jeżeli rozwiniesz swoje talenta, no to możesz zarabiać więcej, ponieważ możesz w swojej pracy na przykład otrzymać wyższe stanowisko albo wyższe wynagrodzenie, albo nawet zmienić tę pracę na firmę konkurencyjną, czy na stanowisko, które będzie po prostu lepiej płatne w innym miejscu. Natomiast uczenie się to rozwój. Dzięki nauce, dzięki zdobywaniu nowych umiejętności możesz się dowiedzieć, jak jeszcze wiele rzeczy tak naprawdę nie wiesz i możesz całkowicie zmienić swój dotychczasowy sposób myślenia na temat życia, rzeczywistości, ludzi i możesz dążyć do tego, żeby być bardziej szczęśliwym. Nie musisz wierzyć mi na słowo, nie musisz kopiować moich działań, możesz sprawdzić to samodzielnie. Posługuję się tego rodzaju sformułowaniem, które już kiedyś kierował do swoich uczniów m.in. Budda, no dlatego, że znajdujemy się na terenie Tajlandii, który to kraj oczywiście opiera się o filozofię buddyzmu Theravada. Nie musisz jednak być buddystą, nie musisz wyjeżdżać do Tajlandii, nie musisz lecieć do Indonezji na Bali, żeby po prostu się rozwijać pod kątem intelektualnym, duchowym, emocjonalnym i nie musisz nawet wchodzić na wyższe poziomy świadomości. Możesz natomiast się uczyć, rozwijać krytyczny sposób myślenia, przyswajać nowe umiejętności i wdrażać je do swojego życia. Dzięki temu również będziesz miał motywację do nowych działań, do kreowania, do tworzenia, do szukania rzeczy, które będą cię inspirowały. Jeżeli masz jakieś marzenia, chciałbyś je realizować, to również możesz szukać wiedzy na temat tego, w jaki sposób możesz to na przykład osiągnąć. No i na przykład można spojrzeć tutaj na osoby, które już przetarły tę określoną ścieżkę. Dowiedzieć się od kogoś, kto ma więcej wiedzy, umiejętności, doświadczenia, jakieś sukcesy, którymi może się pochwalić. I w ten sposób, wdrażając konkretne strategie, konkretne działania, konkretne plany, możesz krok po kroku dążyć do tego, żeby osiągnąć to, o czym po prostu marzysz lub to, co zaplanowałeś lub zaplanowałaś.
Edukacja jest czymś wspaniałym. Uważam, że dopóty, dopóki żyjemy i istniejemy, ciągle możemy się rozwijać, ciągle możemy się poprawiać, ciągle możemy stawać się lepszymi, ciągle możemy udoskonalać swoje życie. Między innymi właśnie poprzez wiedzę, poprzez edukację, poprzez zdobywanie nowych doświadczeń, dlatego że edukacja nie polega tylko na tym, żeby przyswoić sobie jakąś wiedzę, ale przede wszystkim wykorzystywać ją w praktyce. Dlatego, że możesz przeczytać mnóstwo książek na temat rozwoju osobistego. Możesz przeczytać mnóstwo książek na temat inwestowania, na temat ekonomii, na temat różnego rodzaju zjawisk życiowych, ale jeżeli nie będziesz wprowadzał tego konkretnie w swoje życie poprzez działania, no to ta wiedza będzie nieprzydatna. Będzie nieprzydatna zarówno dla ciebie, zmarnujesz czas, potencjał, energię, ale będzie również nieprzydatna dla innych, dlatego że mając wiedzę i wprowadzając ją w praktykę, możesz również dzielić się z innymi, tak jak ja dzielę się po prostu z tobą. Ucz się, edukuj, zdobywaj nową wiedzę. Prostym przykładem jest na przykład mój teść, który akurat jest farmerem. Nie ukończył formalnej edukacji na jakimś wysokim poziomie, dlatego że skończył zaledwie kilka klas szkoły podstawowej i od 8 roku życia był po prostu farmerem, który pracował w polach ryżowych. Bardzo dużo się od niego nauczyłem. Nauczył mnie nie tylko, w jaki sposób pracować na farmie, w jaki sposób dbać o ryż, owoce, banany, różnego rodzaju warzywa, ale nauczył mnie również spokoju ducha. Nauczył mnie cierpliwości, nauczył mnie tego, jakie mieć podejście do innych ludzi, sąsiadów, znajomych, współpracowników, żony, dzieci, rodziny. Jest to człowiek, który jest oazą spokoju, zawsze zachowuje właśnie tak zwaną zimną krew, nie denerwuje się, nie unosi, nie pokazuje gniewu i bardzo, bardzo dużo od niego się uczę, jeżeli mowa o takim życiu praktycznym na co dzień. Dlatego, jak widzisz, możemy uczyć się od każdego napotkanego człowieka na naszej drodze. Niekoniecznie musi być to profesor, niekoniecznie musi być to wykładowca, niekoniecznie musi być to osoba o wysokim poziomie edukacji formalnej potwierdzonej certyfikatami. Ucz się, poprawiaj swoją wiedzę, udoskonalaj siebie, krok po kroku osiągaj swoje cele, no i osiągaj również duże sukcesy małymi krokami. Jeżeli podobał się Tobie ten odcinek, no to zostaw łapę w górę. Zobaczymy się po raz kolejny w następnym nagraniu. Tymczasem życzę Tobie zdobywania nowej wiedzy, poszerzania swoich umiejętności, spojrzenia na świat zupełnie z innej perspektywy. No i zobaczysz prędzej czy później, że zdobywając nowe pokłady wiedzy, dowiadując się o nowych możliwościach, będziesz bardziej zadowolony i szczęśliwy w życiu, dlatego że przede wszystkim uczysz się dla samego siebie, a nie tylko dla innych, ale ucząc się dla siebie i posiadając wiedzę, będziesz również mógł się dzielić nią po prostu z innymi ludźmi. I będziesz szczęśliwszy, bardziej zadowolony, spokojniejszy w życiu.
I być może osiągniesz to, o czym nawet do tej pory nie myślałeś albo sobie nie wyobrażałeś. Pozdrawiam Cię serdecznie. Wszystkiego dobrego.